Śmierć, tragiczna śmierć prezydenta Adamowicza bardzo mną wstrząsnęła. Oczywiście przyjechałem z Warszawy na uroczystości związane z pogrzebem, z pochówkiem prezydenta Adamowicza. Byłem zaproszony na stypę nie tą oficjalną, na stypę przyjaciół z opozycji, z ruchów demokratycznych, którym prezydent Adamowicz zawsze sprzyjał. Więc z nimi jakby wspominałem prezydenta Adamowicza na stypie i tam rzuciłem hasło, propozycję namalowania dla Gdańska muralu, ponieważ maluję murale, muralu poświęconego prezydentowi Adamowiczowi. To zostało przyjęte, mogę powiedzieć, z entuzjazmem przez tych działaczy demokratycznych. No i rzeczywiście nadali bieg sprawie, co skończyło się już propozycją wyasygnowaną przez miasto namalowania tego muralu. Mural maluję już od ponad tygodnia. Stosuję tradycyjne techniki malarskie, czyli szkic przeniosłem węglem, bez rzutnika. Tak jak to bywało w niedawnych właściwie, bo wcale nie aż tak dawnych czasach. Więc szkic przeniosłem węglem na ścianę. Potem ten szkic wzmocniłem w technice chiaroscuro, czyli czerniami, szarościami, a potem zacząłem nanosić farbę. Farbę nanoszę pędzlami, czyli no takie mam założenie, tak to wyszło, tak chcę. Jestem w technice najbliższy dawnym technikom malarskim, takim technikom, w jakich malowano freski w dawnych pałacach, kościołach, budynkach publicznych, jeszcze w XX wieku. Generalnie to jest przyjemność. Generalnie to jest przyjemność, ale taka specyficzna. Nie ma we mnie krztyny masochisty, ale tutaj może być coś takiego trochę w cudzysłowie dużym masochistycznego, że człowiek chce zrobić coś jak najlepiej, dać się wszystko i kiedy ten proces twórczy trwa jakiś czas, to są takie momenty zwątpienia, które mnie osobiście, nie tylko mnie, bo znam innych twórców, kosztują bardzo dużo stresu, nerwów, Poczucia nieadekwatności. A tak naprawdę to jest w przypadku twórców stawianie sobie jakoś tam poprzeczki. I to stawianie sobie poprzeczki, kiedy sami sobie szefujemy w dziedzinie twórczości, to jest najtrudniejsze, bo bywają momenty, że jestem dla siebie zbyt surowym sędzią. Bardzo wtedy to przeżywam, te wymagania, które sobie stawiam. A dużą nagrodą jest to, kiedy się udaje i kiedy się okazuje, że to stawianie sobie wysoko poprzeczki i ten trud i stres, że to się jakoś tam opłaciło. To jest z kolei bardzo przyjemnie i to wynagradza te bolesności procesu twórczego. Bardzo się cieszę, że tworzę ten mural. Cieszę się, że nieznanemu w Gdańsku artyście mieszkańcy Gdańska powierzyli takie tego typu zadanie na Starówce Gdańskiej, na Starym Mieście w Gdańsku, możliwość namalowania tego typu muralu. To dla mnie duża szansa, wyróżnienie. Jedyną moją troską jest to, żeby podołać zadaniu, żeby stworzyć coś wyjątkowego, żeby stworzyć coś takiego, z czego mieszkańcy Gdańska, przyjezdni, turyści będą zadowoleni. Choćby dlatego, że spotkałem się z ogromną życzliwością w Trójmieście. Pomysł namalowania tego muralu spotkał się z uznaniem, życzliwością. Miasto Gdańsk, gdańszczanie mi bardzo zaufali w kwestii malowania tego muralu. Po prostu nie chciałbym ich zawieść. Stąd moja dość wytężona praca przez 2 tygodnie przy tym projekcie.